Siema, tu ja. Nagramy, dobra?
Elo.
Elo. Pomoc w grze.
Graj.
Pomoc w grze start. Jak to? Rozgrywka, sterowanie.
Rozgrywka.
No.
Nie, wstecz. Wstecz jeszcze raz.
Aha, no tak.
No.
Dobra, to gramy nową misję, albo nie, kontynuujemy misję. Gramy dalej, dawać. Dawaj, gramy. To jest wygramy chyba. A jak nie, to przegramy. Ale to chyba wiecie. Chyba. A jak nie, to jesteście dziwni.
Fajna gra.
Bardzo. Jest taka pomysłowa. Zabijamy kury. Jest super po prostu. No zabijamy je. No, widzicie przecież. Widzicie? No chyba zaraz zginiemy. A może i nie.
Myślę, że nie.
No ja też tak myślę. Zaraz się okaże. Oni mnie o to...
Jedziesz ich, Marek.
Dobra. No i co teraz zrobić? O, oszukali mnie. Ale fajna gra, mi się bardzo podoba.
Nie na długo.
Mi się bardzo podoba. O, przegrałem, przez przypadek wleciałem w nie. O Jezu, jak to możliwe? No, przegrywam.
Użyjmy super XP.
Dobra. Ale leci. No i dedłem przez przypadek znowu, kurde. Coś mi dzisiaj nie idzie.
Jedziesz.
No.
O, będzie ciężej.
Ach, trudne są. Ała, nie zauważyłem tego, kurde. No już, no chyba zaraz przegramy. Ej, co się z nim dzieje? No zabij go, o, nie gramy w to.
Nie gramy w to. Wyłączaj inną grę włączamy.
Nie, to moim zdaniem to nie jest ta gra, to nie jest gra dla mnie, coś moim zdaniem ją zepsuli. Nie, błędy tu są, takie lagi, że naprawdę.
Dobra. Wracamy za chwilę. Włączymy lepszą grę.
Witam, wróciłem, włączyłem drugą grę, lepszą, zobaczymy, czy będzie fajna.
Lepszą.
Gra na punkty, bo na czasem nie lubię, będziemy grać babką, Borys, będzie się nazywać Borys.
Na punkt. Borys.
Czekaj, zmienimy ją, Borys.
Borys.
Borysowa, Borysowa, kontynuuj. Dobra, zagramy pierwszy level, albo drugi. Moim zdaniem najlepszy czas, no moim zdaniem to będzie dobre. 6000 punktów. No dobra, no to co? No to idziemy. Jak tu się chodzi?
Prawym.
A, prawym, no tak. Dobra, ale ja wolę strzałkami. No co by tu zrobić? O, tu. O, dobra.
Idziemy po te piłki.
No, zmienimy tu coś jeszcze. No jak tu się klika? No nie wiem, zepsuło się coś. No nie wiem, jak tu się klika, kurde, w dupę, no.
Dobra, dupem kupem.
A, dobra. Coś się jakoś tak... A, bo to można też spacją. Będę musiał chyba coś zmienić w tej grze, bo coś trochę za głośno.
Jest okej.
Zmienię tu. Oho, dobra.
Włączyłeś ją.
O, wyłączę mu laptopa.
Lepiej nie, bo cię nie widział.
Nie będzie mnie widział, on jest głupi. O, zauważył mnie. No nie, nie dziwne to. A tu o co chodzi? Słonko, ludek. No to nie wiem, nie wiem. Słonko. Ludek? A, dobra. A więc tak, czerwony.
Nie.
To źle. Zielony. Żółty.
Zielony żółty.
Czerwony. No coś nie wyszło. Nie, głupia, nie, to też nie gra dla mnie, nie, nie, nie. Nie, to jest głupia gra.
Dobra.
Tu są błędy naprawdę.
Dobra, wyjść.
Dobra, to ja już kończę. Na dzisiaj pierwszy odcinek z gry.